To jest właśnie Alex. Trzymajcie kciuki za niego. To jest mój następny kolega, który też z Tiger Muay Thai. Życzę mu szczęścia. Dzisiaj nie walczy, walczy jutro. Także super. A to reszta chłopaków.
Team Thai, Team Thai.
Pomaga? Yeah. <laughs> Good luck, guys. <laughs> Tutaj siedzę teraz z ekipą z Kazachstanu. Przyjechali całkiem niezłą reprezentacją. Idę patrzeć dalej, co się dzieje.
At one minute and forty-four seconds of round number one.
Teraz akurat chłopak z Tajlandii przegrał przez T K O.
For your winner by T K O, representing Kazakhstan, Majid Sardarov.
Dobra, przenoszę się od ludzi z Kazachstanu. Całym sercem jestem z Tajlandią, dlatego idę do Tajów. Idę z nimi siedzieć i, i wspierać. A oto ekipa z Tajlandii. Super. Idę gdzieś tam siąść. W klatce możecie zobaczyć logo U F C. A dla tych, którzy nie wiedzą, powiem wam dlaczego. Ponieważ U F C i Dana White wspiera I M M A F, czyli wspiera młodych amatorów, którzy po prostu zdobędą Mistrzostwo Świata, mają dużą szansę w przyszłości dostać się do U F C. Także jest to naprawdę zajebista sprawa. O, chłopak aktualnie ma dosiad. Nieźle, o. <laughs> Alex przygotowuje się do wyjścia. Jest gotowy. O, to mój człowiek, Alex. Alex, do your best, remember.
Uh, ladies and gentlemen, this is a lightweight contest for the three three-minute rounds. And in the blue corner,
Alex! Hands up, Alex! Alex, go to half guard. Yeah. Guard, go to guard. Try to push his, push his knee. No, go, stand up, stand up, Alex. Yeah, very good, bro, very good. Try to pass the guard. O, niestety, balacha na rękę. Niestety, nie udało się mojemu koledze. Był z góry, była balacha. Niestety. Szkoda, szkoda, że się tak złożyło. Bardzo mu kibicowałem.
Uh, ladies and gentlemen, the referee shows back he calls stop the contest at one minute and fifteen seconds of round number one.
Do tej pory miał pięć zero rekord, no i teraz niestety przegrał w bardzo ważnej walce.
For your winner by armbar, representing the Kingdom of Bahrain, Yusuf Seyhan.
Co mogę powiedzieć, no taki jest ten sport. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Trudno, no wiadomo, zawsze, zawsze super się wygrywa, no ale porażki też się zdarzają, a przede wszystkim uczą, no. Ja uważam, że jak się przegrywa, to nie jest to nauka, <laughs> bo to tylko dołuje człowieka. Wiadomo, lepiej się wygrywa, ale zależy też, jak się do tego podejdzie. Ja staram się podchodzić bardzo psychologicznie, wyciągać wnioski. Niektórzy się załamują. Mam nadzieję, że mojego kolegę Aleksa to nie spotka. Trzymam za niego kciuki. No i tyle, no. Co mogę powiedzieć, no. Oglądam dalej. Teraz właśnie do klatki wchodzi chłopak, który reprezentuje Australię. Co on tu robi? Nie wiem. <laughs> Ale okej, no. Przed wami Team Tajlandia. Team, sorry, Team Thailand. <laughs> Szkoda, szkoda. O, widzę, że ten chłopak też tu nieźle obity. Trudno. Idę właśnie do mojego kolegi Aleksa, ponieważ e, przegrał przez poddanie dźwignia na rękę po prostu. No. I chyba próbował dość długo <laughs> wytrzymać i chyba mu coś szczykło w łokciu. Dlatego idę go poszukać, zapytać, jak się czuje i przede wszystkim trochę go wesprzeć, bo wiadomo, trochę to boli na pewno.
Są w medical room. No i co no, pogadałem z nim chwilę. Wie, gdzie popełnił błąd. Był w gardzie i chłopak zaczął mu zakładać balachę. I on zamiast zejść w dół, on zaczął się prostować. Każdy wie, kto trenuje jiu-jitsu, jeżeli zaczniesz się prostować, twoja ręka też się zacznie prostować. Dlatego to jest błąd, którego <laughs> się nie popełnia, ale nic nie można mówić. Chłopak jest amatorem, każdy ma prawo popełniać błędy. Tak się dzieje. Najważniejsze, żeby wyciągnął dobre wnioski z tego. Teraz mi powiedział, że wie, gdzie popełnił błąd, wie, że potrzebuje trenować więcej jiu-jitsu. No i zajebioza. W ogóle dla mnie mega zajebistą sprawą jest to, że Tajowie zaczęli walczyć w M M A też. Trenują jiu-jitsu, trenują zapasy, robią wszystko. To jest naprawdę mega sprawa, że ten swój sport rozwijają jeszcze w drugą stronę. Płaszczyzna ich oczywiście, tajski boks, ale zaczęli też robić więcej rzeczy. I to jest, to jest mega. No. Dobra, idę dalej pooglądać, co tu się dzieje, bo teraz jest dobra walka tego chłopaka z Australii, bo są <laughs> duże emocje na trybunach, także musi się fajnie tam dziać. No i to jest to, jak się bawi Tajlandia. Ej, jak na stadionie. I tylko cały czas jest low kick, low kick, low kick. Typowy tajski styl. <laughs> No i chłopak z Australii wygrywa walkę przez T K O. Thailand Team. <laughs> E, właśnie w tramwaju spotkałem Tomka, który mnie zaczepił i powiedział: ej, ty masz kanał na YouTubie? Ja mówię, no ja, ja. <laughs> No i tak się zdarzyło. Tomek też podróżuje po Azji, po Azji od ośmiu miesięcy jesteś w trasie, tak?
Osiem miesięcy.
Zajebiste, na mega zajawa, naprawdę mega zajawa. Szacunek. <laughs> Ja tak długo nie podróżuję, ale jest fajnie. Także zajebiście. Coraz więcej osób mnie spotyka. To coś się dzieje. <laughs> No i pomyślcie sobie, jaka zajawa.
Stoję w kolejce, normalnie na metro. I patrzę, stoi dwójka ludzi, Azjatka, no i chłopak biały. Mówię, a fajnie też podróżują, no bo, no bo plecaki mieli i tak dalej. Mówię, zajebista sprawa, no. A tu nagle ten chłopak się mnie pyta, ej, siema, coś tam, coś tam, ty masz kanał na YouTubie. No kurde, w tak wielkim mieście, piętnaście milionów ludzi tu żyje. A ja na stacji metra spotykam chłopaka, który ogląda mój kanał. Na Phuket zdarzyło mi się to już parę razy, ale Phuket jest małe. A tutaj mega sprawa. Tym bardziej, że mój kanał ma jedenaście i pół tysiąca subskrybentów. Filmy ogląda jedna trzecia albo połowa. O tym nie wspomnę, bo to, to nie jest fajne, ale trudno akurat. Dziękuję tym, którzy oglądają. Ale t-, i tak, że, żeby spotkać kogoś, kto cię ogląda, mega sprawa. Naprawdę mega i bardzo mnie to cieszy. Także jak oglądasz ten odcinek, serdecznie cię pozdrawiam. Życzę powodzenia dalej, bo jeszcze trochę masz. No i życzę szczęścia z dziewczyną, którą poznałeś, bo to też jest super. <laughs> Trzymaj się tam na razie. A tak, a wy oglądajcie dalej odcinek. A teraz krótki komunikat, który postaram się wsadzać w każdym filmiku, ponieważ jest to konkurs. Jest to konkurs dla ludzi, którzy komentują moje filmy, którzy zostawiają łapki i którzy mnie oglądają przede wszystkim. W tej serii odcinków z mojej podróży chcę zrobić trzydzieści odcinków i osoba, a w sumie nie, więcej. Zróbmy trzy osoby. Trzy osoby, <laughs> sorry, pokazałem cztery. <laughs> Trzy osoby, które zostawią najwięcej komentarzy, którzy będą zostawiać łap-, łapek, nie będę widział w sumie. Dobra, osoby, które zostawią najwięcej komentarzy pod moimi filmami, które będą najbardziej aktywne, wygrają koszulki. Koszulki będą wysłane od razu po zakończeniu tylko całej serii po prostu. Także co, wy działajcie. Koszulki będą takie, jakich tam chodziłem, Podróże Wojownika. Rozmiary dogadamy, zrobię je specjalnie dla was. Także zaczynajcie.